Magia Kwiatów Ilona Miler to firma z wieloletnią rodzinną tradycją w dziedzinie ogrodnictwa. Jej początki sięgają końca XIX wieku. Obecni właściciele Ilona i Piotr Millerowie to już czwarte pokolenie, które zajmuje się uprawą kwiatów w Chorzowie.
Obchodzimy dzisiaj 120-lecie naszej firmy, a tutaj mój mąż i ja jesteśmy, właściwie mąż jest czwartym pokoleniem ogrodników, którzy wykonują zawód ogrodnika w tym samym miejscu, pod tym samym adresem, a ja mu tu dzielnie towarzyszę.
Mój pradziadek pracował kiedyś u hrabiego w pałacu jako zarządca ogrodu. Kiedyś chciał spróbować sam założyć swoje. Przeprowadzili się tutaj do Chorzowa, tutaj kupił parcelę, wybudował ogrodnictwo 120 lat temu. Pierwsze dwie małe szklarenki, kotłownie. Później powoli to było rozbudowywane i tak później jego syn został tutaj na tym, rozbudował to jeszcze bardziej, to był mój dziadek. Mój ojciec po wojnie przebudował, wyremontował. Teraz ja już jestem czwartym pokoleniem, które tutaj próbuje cokolwiek zrobić.
Dzisiejszy dzień jest dniem takim podziękowania dla klientów, tak jak mąż tu właśnie mówił, i tym skromnym gestem i tym skromnym poczęstunkiem chcieliśmy podziękować wszystkim naszym klientom, ponieważ bez nich by tego nie było, nie byłoby tego jubileuszu.
Doświadczenie i wiedza, którą dysponują pracownicy ogrodnictwa, pozwoliły im na zdobycie wielu klientów, którzy cenią sobie rzetelne porady i jakość oferowanych roślin.
Rocznica 120 lat, jubileusz 120 lat jest niewątpliwie dowód na to, że firma ma głębokie korzenie, tradycje, ale też i na pewno swoją jakością i rzetelnością służyła przez te 20 lat wszystkim swoim klientom.
To jest piękne, że ta tradycja rodzinna jest przekazywana. Nie w wszystkich firmach rodzinnych się to udaje i tu trzeba docenić to, że jednak ta kontynuacja ciągle jest. No, dla mnie to jest fascynujące.
Odbyła się licytacja, proszę Państwa, wylicytowaliśmy 10 bukietów, dochód z których przeszedł na Dom Opieki dla Niewidomych. Jest to również firma zaprzyjaźniona od wielu, wielu lat z naszym ogrodnictwem. I tutaj Państwo tak licytowali, że przeszło 1600 zł uzbieraliśmy i z czego bardzo cieszę się, bo przeszło to nasze oczekiwania.
Jesteśmy domem pomocy społecznej, który sąsiaduje praktycznie, oddalony jest o kilometr od ogrodnictwa gospodarstwa państwa Millerów i pierwsze nasze kroki po to, żeby upiększyć nasz teren, nasz ogród, którego mamy 3 hektary, właśnie skierowaliśmy tu. Było to lata temu i ta współpraca wspaniale się rozwijała. Korzystaliśmy z uprzejmości, dobrej woli i wielu darowizn, które nas spotkały w tych latach ze strony właśnie państwa Miler. To oni nam pomogli Wykonać pewne aranżacje kwiatowe, to oni nas zaopatrzyli w znakomity materiał do sadzenia, obsadzenia terenów zielonych. Także w tej chwili możemy się szczycić przepięknym ogrodem, który stanowi miejsce wypoczynku dla naszych podopiecznych.
Od kilku lat, co prawda w trudnych procedurach przetargowych, ale państwo Milerowie zawsze wygrywają postępowanie o dostarczanie kwiatów do ogrodu zoologicznego, przede wszystkim ceną konkurencyjną, ale też i jakością, która jest przez nas zweryfikowana.
Jako dziecko, jako nastolatka, która tutaj przychodziła z mamą, to kwiaty mnie jakoś nie interesowały. Zwróciłam uwagę na postać pani Milerowej, która była dla mnie niezwykle dystyngowaną i piękną kobietą. I tak pasowała do tego kwiecia. To utkwiło we mnie, znaczy utkwiło we mnie taki obraz tego ogrodnictwa na początku. A teraz od lat zamawiam tutaj kwiaty, kupuję na różne uroczystości i znowu właściwie nic się nie zmienia, bo są kwiaty i jest kobieta.
Trzeba życzyć sukcesów i dalszej działalności na kolejne 100 lat i być może już nie my, ale nasze pokolenia, nasze dzieci będą świętowały kolejną rocznicę.